A dziękuję bardzo za zaproszenie i za możliwość, żeby znów tu być drugim razem. Jak pamiętamy, nie wiem jak długo to, dawno to temu, ale jakiś czas temu. I Darek i Grzegorz mnie prosili też, żebym coś powiedział o sobie. I to z chęcią mogę zrobić. I no powiem może na początku, że pochodzę z Holandii, żebyście mi wybaczyli gramatyki i tak dalej, ale radzę sobie. I pochodzę z wierzącej rodziny. Rodzice szukali Boga. Ojciec szukał Boga. Miał rodziców, szczególnie tatę, co wątpił, czy Bóg istnieje i tak dalej. Myślał, że najlepiej będzie, jak pójdę studiować teologię. Studiował tam 2 lata i widział, że nie tędy droga, bo się okazało, że uczniowie, którzy tam mieli się uczyć o Bogu, o Jezusie, po lekcjach bardziej byli niewierzącymi niż wierzącymi. Że kolega z ostatniego roku był w gruncie niewierzący, nie wierzył, że Bóg istnieje. A na pytanie, co wtedy zrobisz, jak za pół roku kończysz szkołę, to powiedział, że no pójdzie na kazalnicę i będzie głosił Słowo Boże. To myślał, że to nie tędy droga i zaczął szukać Boga. I tutaj śpiewaliśmy pieśni o tym, o naszym pragnieniu do Boga. I to o swoim ojcu mogę powiedzieć, że on miał pragnienie do Boga. Poznać Boga i moc Jego zmartwychwstania, żebyśmy w ten sposób mogli dojść do tego samego życia, jak Jezus prowadził. I tak szukał on i mama zresztą też. Spotkała się z różnymi grupami, co tak naprawdę w gruncie potem widziała, że to nie tędy droga. Jak znalazła zbór, gdzie ona słyszała, że to jest to, czego moje serce pragnie, to znów się skontaktowała ze swoją siostrą, z którą miała społeczność i z którą rozmawiała o Słowie Bożym, jakby ze ścianą i nie widziała ta siostra nagle już to, co moja mama szukała.
Ale oni szukali Boga. I Paweł też pisze, wszystko, co mi było zyskiem, uważałem za szkodę, za śmieci, że mógł zyskać Chrystusa. Nie to życie według zakonu, nie to życie według form i norm, ale życie, gdzie Bóg może coś wykonać w moim życiu, żebym ja mógł dojść do tego, o czym Biblia mówi. I tak trafili do zboru, gdzie potem też ja zostałem urodzony w tej rodzinie. I urodziłem się z wierzącymi rodzicami, tak jak powiedziałem na początku. I mogę powiedzieć, że jestem Bogu wdzięczny. I jak ostatnio mój tata miał 80 lat, to myślałem, ja będę Bogu nie tylko tutaj w życiu wdzięczny, ale na wieki wieków będę mu wdzięczny za to życie, które ja mogłem zobaczyć w moich rodzicach. I ja mogłem zobaczyć życie w tej rodzinie, gdzie się wychowałem. Ja mogę powiedzieć, że ja nie widziałem, żeby moi rodzice się kłócili. Ja nie widziałem, żeby oni krzyczyli na siebie. Ja nie widziałem, żeby się złościli. I to nie dlatego, że byli tacy święci, ale dlatego, że Słowo Boże wykonało swoje dzieło w nich. I dlatego weszli do odpocznienia, gdzie wcześniej był niepokój. I otrzymali zbawienie, gdzie wcześniej upadali. Ja osobiście jako dziecko też nie miałem zwycięstwa we wszystkim i długo pamiętam akurat na strychu, gdzie ja mieszkałem i spałem z rodzeństwem. To w drzwiach była taka dziura jako znak mojej złości, kiedy oni wywrócili zabawę. I kopnąłem do drzwi i to długo pamiętałem. Ale Bóg zaczął wykonać swoje dzieło we mnie. I przez co? Przez Jego Słowo. I Jego Słowo to jest moc, która jest nam dana. I to jest cała pomoc nam dana. To jest w Jego Słowie. I osobiście mogę powiedzieć, że otrzymałem życie, gdzie nauczyłem się walczyć, toczyć bój wiary, gdzie wcześniej też zwątpienie mi przychodziło, kiedy ja rozmawiałem z kolegami w szkole. I miałem moje najcięższe boje, powiedzmy, zwątpienia i może moja chęć czci i żeby nie wypaść źle przed ludźmi, mnie podtrzymały, żebym nie poszedł do świata wtedy, ale jakoś tam dalej kontynuowałem. Ale ja wiedziałem, że to nie jest to <laughs> ja nie mam tej wiary, zwycięskiej wiary w swoim sercu. Ale Bóg mi dał łaskę, żebym mógł się nauczyć, żeby używać Jego Słowo. I kiedy się nauczyłem, że moja Moje myśli niewiary i to, co szatan mi próbuje wszczepić, że to jest mój wróg, którego mogę śmiało atakować i że ja nie będę już tym biednym chłopcem, który musi przeczekać, aż znów ktoś coś fajnego powie i ktoś znów podniesie na duchu. To i się nauczyłem, mogę powiedzieć, że ja mogłem się nauczyć toczyć bój wiary i stałem się szczęśliwym. I w mojej młodzieńczej głupocie, można powiedzieć, myślałem, Panie Boże, zabierz mnie, bo jestem gotów. Ale się cieszę bardzo, że Bóg tego nie robił. Bo ja wiem, że potem w życiu jeszcze było dużo, dużo, dużo pracy, co Bóg miał wykonać we mnie i dalej ma. Ale jestem na drodze i wiem, że Bóg wykonuje swoje dzieło we mnie. I to, co mogę też powiedzieć, że od młodości mnie zachwycało, to było to, co Jezus i Bóg obiecuje w swoim słowie. To, że On chce kształcić nas na swój lud, gorliwy do wszystkich dobrych uczynków i nie tylko to, ale On chce, i to może bym chciał czytać z Ewangelii Jana, <clears throat> bo to jest niesamowite, 17 rozdział. I może najpierw to, co przede wszystkim mi leży na sercu i może potem coś więcej. 17 rozdział i 21 werset. Aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I potem 22 werset. Ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. I to jest niesamowite. Kiedy ja myślę o tym, jak świat tak mało tej jedności widział i my możemy sobie zadać pytanie, jaka ta jedność była? Jezus i Ojciec. Jezus, który był na ziemi, Jezus, który był za dni swojego życia w ciele, na ziemi i Ojciec, który pracował w nim przez swojego ducha. Jezus, który miał serce nastawione do Ojca.
Z tym krzykiem: Panie, Ojcze, wypełnij swoje dzieło we mnie i przeze mnie. I można sobie wyobrażać, jaka to była jedność. I Jezus potem to w tej modlitwie, co cały świat zna, ale nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co się modlą. Aby Twoja, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. I to była modlitwa Jezusa. Jak w niebie Boża wola się dzieje, żeby tak ta wola się działa tu na tej ziemi. Czyli nie wtedy, kiedy tu odejdziemy stąd i pójdziemy do nieba. Ja też czekam na ten dzień, <laughs> Grzegorz, kiedy spotkam się z Jezusem i Go obejmuję w inny sposób niż dzisiaj. Dzisiaj też Go obejmujemy w pewien sposób, ale wtedy jeszcze. Ale bądź wola Twoja i ta jedność też, żeby była. I to nie jest ta jedność, żeby przytakiwać wszystkiemu, żeby przytakiwać do grzechu i przytakiwać do wszystkiego, ale to jest ta jedność, która pochodzi wśród uczniów, wśród tych, którzy mają swoje życie ofiarowane i żyją życiem Chrystusa. I chciałem dalej czytać wcześniej, może na początku tego rozdziału. To powiedział Jezus i podniósł oczy swoje ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Uwielbij Syna swego, aby Syn uwielbił Ciebie. Jak Mu dałeś władzę nad wszelkim ciałem, aby dał żywot wieczny tym wszystkim, których Mu dałeś. A to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego posłałeś. Ja Cię uwielbiłem na ziemi. Dokonałem dzieła, które mi zleciłeś, abym wykonał. I jak ja czytam ten werset, to brzmi to taką melodią zwycięstwa. Ja wykonałem dzieło, które mi zleciłeś. Pomyśl o tym. Wykonałem. Czyli nie mam pragnienia wykonać, chciałbym wykonać, albo cieszę się, że będę mógł wykonać. Ale Jezus, oczywiście, że to było na końcu Jego życia. Ale On mógł powiedzieć: ja wykonałem to dzieło, które mi zleciłeś. I to tak jest nasze pragnienie, żebyśmy my mogli wykonać to dzieło, które Bóg nam zleca.
Czyli to się zaczyna od tego, że Panie Boże, ja mam pragnienie wykonać to dzieło, które mi zlecasz. I od tego się zaczyna. I oby to pragnienie wzrosło w nas wszystkich. Oby to nas rozpaliło, to było śpiewano o ogniu. I niech ten ogień tego pragnienia, jak ten jeleń, który krzyczy do wody. Panie Boże, ja chcę wykonać to dzieło, które mi zlecasz. I wtedy również, tak jak Paweł na końcu swojego życia powiedział, dobry bój walczyłem, wiarę zachowałem i teraz czeka mnie wieniec sprawiedliwości, który czeka dla tych, którzy są wierni. I oby Bóg nam dał łaskę ku temu, żebyśmy mogli zobaczyć to dla siebie, żebyśmy mogli mieć to pragnienie. A teraz Ty mnie uwielbi, Ojcze, u siebie samego tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoi mi byli i mnie ich dałeś i strzegli słowa Twego. Teraz poznali, że wszystko, co mi dałeś, od Ciebie pochodzi. Albowiem dałem im słowa, które mi dałeś. I pomyśl o tym, że Bóg nam dał swoje słowa. I to jest dużo więcej niż tylko, że tak, ja mam Jego słowo, nie? Prawda? Mamy tu Biblię, tak? Każdy ma swoją Biblię, każdy ma słowo. Ale że Słowo Boże staje się objawione dla nas. I dałem im słowa. Jezus mówi do faryzeuszów i do uczonych w piśmie: błądzicie, dlatego że nie znacie pism ani mocy Bożej. Jak mógł to powiedzieć? Uczeni w piśmie. Ja myślę, że nie chcę przeszacować wasze znajomości Biblii, ale <laughs> myślę, że uczeni w piśmie nam dorównali, albo byli lepsi, albo no, nie do końca o to chodzi. Ale oni dobrze wiedzieli, co tam jest napisane, ale oni nie znali pisma. Oni nie wiedzieli, o czym jest ten Stary Testament. I oni nie wiedzieli, po co Jezus przyszedł. Oni nie zrozumieli te wszystkie porównania wrogów Starego Testamentu. Oni nie zrozumieli Bożego planu. Oni nie wiedzieli, jaki ma plan, Bóg ma plan zbawienia i po co Jezus przyszedł. I On przyszedł właśnie po to, co tu jest napisane. Abyśmy byli jedno, tak jak On był jedno ze swoim Ojcem, abyśmy my stali się jedno, żebyśmy mieli to samo życie, jak oni mieli między sobą. I A to mnie zachwyca. To jest coś, co naprawdę zachwyca moje serce. I do tej jedności, dla tej jedności ja mogę oddać swoje życie. Ja mogę dać swoje lata. Ja mogę dać swoją energię. Ja mogę dać wszystko po to, żeby ta jedność była objawiona na tej ziemi. Ta jedność, która się chlubi przez te wszystkie próby. Wy nie przechodzicie próby? Każdy przechodzi przez próbę. Ale chodzi o to, żebyśmy w tych próbach stali, żebyśmy w tych próbach się zjednoczyli. Nie dlatego, że się uczyliśmy żyć ze sobą. Tak, Grzegorz wie, jaki jest Darek i on wie, jak reaguje i tak dalej. I wtedy jakoś jedność można zachować, bo wiem, jak odpowiedzieć i tak dalej. Nie, ale chodzi o to, żebyśmy mieli jedność w duchu, tak jak Jezus z Ojcem miał. To jest ta jedność, a nie inna. I to jest tylko możliwe wtedy, kiedy my wykonujemy te dzieła, które Jezus nam zleca. I to jest tylko kiedy grzech umiera w naszym życiu i kiedy to życie Jezusa się objawia. Ta natura, którą nam obiecał Jezus i o której Piotr też pisze, boska Jego moc obdarowała nam tymi obietnicami życia. Życia! Nie tylko jakieś tam życie niedzielne albo środowego wieczoru, ale to życie w próbach, to życie, kiedy ja jestem doszlifowany do mojego brata albo do mojej siostry, albo kiedy coś nie pasuje, kiedy coś musi umierać we mnie, żeby grzech się nie pojawił, żeby irytacja się nie pojawiła. I to jest to życie, które ja widziałem u swoich rodziców. I to jest to życie, które ja widziałem u moich braci. I to jest to życie, które może się objawić coraz bardziej. I za tym życiem tęsknię. I do tego, żeby ta tęsknota mogła wzrastać w nas, to jeżeli dzisiejszy wieczór może mieć rezultat, że ta tęsknota będzie większa w każdym z nas, to ja niesamowicie się cieszę. I polecam Psalm 119, gdzie jest napisano o przepisach, o zakonie Bożym, o Słowie Bożym, o Jego prawach. I kiedy tam prawdopodobnie Dawid albo ten, co to pisał, pisze o tym, ja mam pragnienie, jak jeleń krzyczy do wody, tak moja dusza omdlewa we mnie z tęsknoty za Twoimi prawami. A to ma być nasze życie. Tak wstajemy poniedziałek, wtorek i środę. I jutro w czwartek. Niech Bóg błogosławi nas tutaj, tak jak jesteśmy. Niech Bóg wzmocni pragnienie do tego życia, które Jest warto. Jezus, jest napisane w Hebrajczyków, On przyjdzie i stanie przed swoim Ojcem. On powie, oto jestem ja i dzieci, które mi dałeś. To jest ciało z mojego ciała, kości z moich kości. To są ci ludzie, którzy dali się zbawić, którzy dali się obrabiać, którzy mają teraz to życie, które ja miałem. I tym się będzie chwalił Jezus. I z tym przychodzi. A niech Bóg nas błogosławi, niech Jego Duch nam daje siłę, żebyśmy mogli się przeciwstawić wszystkiemu, co chce nam odebrać tego życia.
O prawach Twych, Jezu, śpiewać chcę, bogate dary nasz Bóg daje swe. Tak mądrość, pokój do serca śle i moc Bożą chwałę na wieki też. Radosnym sercem dziękuję za kazanie, któreś na górze nam dał. Na tej to skale buduje dom, tak przetrwa on burzę i każdy sztorm. Do Bożych praw wznoszę ręce swe, diamenty cenne Bóg zsyła mi je, jak perły cenne na sznurze są. Sam Bóg posłał nam je na ziemię tą. Do nieba Jakub drabinę miał, Bóg prawa swe jako szczeble w niej dał. Więc chciejmy po niej chętnie biec, gdyż Jezus sam stoi przy szczycie jej. Niewola krzyczeć na prawa te, to drwieniem z Boga, szaleństwem tu jest, gdyż w prawach tych Pan nam życie dał i kłótni podziałów jest koniec tam.